Cały projekt, który w tej chwili nazywamy projektem Symbiosis, tak myślę, że nazwa mówiąca dużo i chciałabym, żeby wokół tej nazwy faktycznie pewna symbioza się stworzyła. Projekt, którego misją jest tak naprawdę profesjonalizacja ośrodków, ale przede wszystkim wykorzystanie ich potencjału edukacyjnego. To jest tak wielotematyczny projekt, że myślę, że każda z tych instytucji znalazłaby w tym coś dla siebie ciekawego. A przede wszystkim myślę, że łącznie całość tego projektu byłaby czymś na tyle, na pewno w naszym regionie, a myślę, że i w Polsce nowatorskim i ciekawym, że moglibyśmy się na pewno chwalić tym ośrodkiem i liczyć na to, że z całego kraju będą chciały tutaj przyjeżdżać wycieczki zarówno dzieci, młodzieży, ale i nie tylko. Oprócz azylu, oprócz infrastruktury edukacyjnej planujemy projekt ten połączyć, tak jak już wspominałam, w terenie z projektem Siedlisko z Naturą. Mają Państwo w materiałach krótki opis tego projektu, poetycki bardzo. Pani Emilia przedstawiła wizję taką, która <laughs> mam nadzieję, że porwie po niektórych z Państwa. I dlaczego widzimy w tym taki potencjał? Ponieważ połączenie tych dwóch elementów, wiedzy na temat zwierząt, na temat skutków antropopresji, na temat form ochrony przyrody, mówiliśmy o współpracy z lasami państwowymi, o możliwości połączenia tam działań edukacyjnych ośrodka z działaniami edukacyjnymi lasów państwowych. Obok mamy obszar chronionego krajobrazu Warmińskie Buczyny. To jak gdyby wszystko powoduje, że przepraszam, bo troszeczkę się zawiesiłam. Połączenie tego wszystkiego chodzi nam o stworzenie takiego ośrodka, w którym będziemy w stanie prowadzić edukację przyrodniczą w bardzo szerokim zakresie. Nie skupiać się na pewnych problemach tylko i pewnych aspektach, ale pokazać przekrój problemów, przekrój możliwości, przekrój tematyki, która wiąże się z ochroną środowiska. Bo ochrona środowiska to zarówno ochrona gatunkowa zwierząt, to zarówno recykling, to zarówno energia odnawialna, to zarówno stare odmiany drzew, krzewów, stare rasy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tworzy nam tę całość, którą dopiero pokazując jako całość osiągamy ten efekt, o którym chcemy mówić.
Wrócę jeszcze, proszę Państwa, do projektu Symbiosis, w ramach którego to wszystko się dzieje. Zorganizowaliśmy do tej pory już cały cykl, dzięki też wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie, cykl seminariów, warsztatów i już dwóch, można powiedzieć, cykl konferencji międzynarodowych, które zaowocowały też szeroką współpracą nie tylko w Polsce całej, ale i na świecie. Współpracujemy z ośrodkami w Stanach Zjednoczonych, z Wildlife Center of Virginia, z Belgią, z Włochami, z Estonią. Jest ogromne zainteresowanie ośrodków spoza naszego kraju naszą działalnością. Chcą się w to włączać, chcą to wspierać, mają całe mnóstwo doświadczeń, które możemy przekładać bezpośrednio na nasze projekty, wykorzystywać i używać do tego, żeby nie popełniać błędów, które oni mają za sobą.
My po części łączymy się we wspólnych działaniach z panią Ewą, ale w sumie naszym takim projektem celowym, głównym jest projekt Siedlisko z Naturą. Ja się cieszę, że możemy to połączyć, ponieważ nasze cele w sumie są zbieżne i możemy pomóc Pani Ewie w realizacji tego projektu Ptasi Azyl i połączymy to ze swoimi też celami, więc Siedlisko z Naturą to jest taka trochę idylla, do której będziemy dążyć, bo chcielibyśmy stworzyć miejsca, gospodarstwa, gdzie będą one samowystarczalne, gdzie połączymy ochronę środowiska ze spokojem zarówno dla zwierząt, jak i dla ludzi. I tak jakby jest to powrót do korzeni. Stąd też no tutaj gros Państwa jesteście dzisiaj uczestnikami z racji na projekt Ptasi Azyl, ale my także się będziemy w jakiś tam sposób podłączać, ponieważ tam, gdzie dzisiaj Państwo byliście, my jesteśmy w stanie rozszerzyć tą działalność i pokazać osobom także te miejsce, które będzie się łączyło z tym wszystkim. Stąd też Państwo ze Skansenu, z Olsztynka, tak, bo my chcielibyśmy zrobić to w wydaniu takim może nie nowoczesnym, tylko nowoczesnym pod względem technologii, ale w wydaniu kulturowym i w wydaniu zgodnym z naturą, a myślę, że Państwo dacie nam dużo wiedzy, zarówno jeżeli chodzi o architekturę i budownictwo, jak i o zootechnikę, którą też myślę, że mocno studujecie. Uniwersytet ma nam pomóc w stworzeniu kompendium wiedzy na ten temat, czyli chcielibyśmy mieć informacje, co ile w danym gospodarstwie elementów musimy zawrzeć, począwszy od, nie wiem, pasieki czy wielkości stawu na ryby. Wszystko, co będzie pomagało nam w stworzeniu projektu, gdzie mamy samowystarczalne gospodarstwo, gdzie człowiek żywi się zdrową żywnością i nie zużywa energii z zewnątrz. Stąd też na przykład dobrze, że tutaj też gościmy pana, który pomoże nam w realizacji odnawialnych źródeł energii, tak? Czyli chcielibyśmy mieć takie enklawy, które pomogą także w edukacji osób odnośnie ochrony środowiska, tak? I w zgodzie, życie w zgodzie z naturą. Więc my siedlisko z naturą traktujemy jako taki element przy, że tak powiem, ptasim azylu, ale także staramy się pomagać Fundacji Albatros. No i myślę, że nam na razie się jakoś to udaje.
Tyłem, przodem będę stał. Proszę szanownych organizatorów, jak i zarówno gości, chcę powiedzieć w ten sposób, że w pewnym momencie, okresie powiedzieliśmy te A, no i te A trochę widzieliśmy, bo zaczęły spływać tutaj na teren właśnie Fundacji Albatros ranne zwierzęta. Te wszystkie rzeczy, które się dzieją w związku z cywilizacją, urbanizacją, ze zmianą naszego tutaj kształtu nawet województwa, województwo czwarte kraju pod względem wielkości, 59 osób na kilometr kwadratowy. Te wszystkie rzeczy, które próbuję powiedzieć, to chcę, że one pokazują nasze uwarunkowania, zupełnie inne niż w innych województwach naszego kraju. 18% wód, 5 województw nie ma wody w kraju, nie? A 18% wód kraju znajduje się na terenie Warmii i Mazur. Gro finansowań, które próbujemy wdrożyć w życie, to jest ochrona wód między innymi. A ochrona wód tylko dlatego, bo to są oczyszczalnie, kanalizacje, separatory i wszystkie inne rzeczy, które też mogą destruktywnie wpływać na życie właśnie tych naszych pensjonariuszy, bo jeżeli by się ropy napił, to wiadomo, żeby się niezbyt dobrze czuł. Więc chcę powiedzieć, że <clears throat> tu jest potrzebna inicjatywa. Winston Churchill powiedział tak: ja nie wiem, czy jak będzie inaczej, to będzie lepiej, ale wiem, że żeby było lepiej, to musi być inaczej. I urodziły się nam tu już na krótko takie rzeczy, że tych pensjonariuszy zaczyna przybywać.
No nie zawieziemy ich do Żywkowa, powiem, że to jest twój koleś i wylećcie do Afryki. Może tam w połowie drogi by gdzieś wylądował w Czechosłowacji albo jeszcze szybciej. Albo wrócił z powrotem, bo już tam jak wiadra stukają, to one z powrotem się zlecą i ta setka beneficjentów się zjawi do koryta, no i po robocie. Więc musimy tutaj, jak Paweł robi, no to oni prawie łącznie z siłowymi rozwiązaniami, a jak nie bardzo chce latać, to mu kopa albo w katapultę i tak poleci i leci i zajmuje pewien swoje miejsce tam w tym ekosystemie i żyje. My nie możemy doprowadzić, dziś słyszałem to tu akurat też teraz, ale nie podjąłem dyskusji, ale tak się we mnie to tam znalazło, że mówimy o hodowli. No ktoś tak powiedział, nie będę mówił, ja wiem, to powiedział, że hodowla, nie? Ale to bezwarunkowo przyjął do siebie. Więc a ilu, ci wszyscy są chorzy. Albo już w okresie rehabilitacji, ale to nie jest hodowla.
Oczywiście.
Więc my musimy doprowadzić najpierw do czegoś takiego, żeby móc tych pensjonariuszy dać do środowiska. Bez względu na to, w jakim będą, nie już po rehabilitacji, czy do okresu rehabilitacji, żeby one gdzieś trafiły do ekosystemu. Boże broń, żeby nie były i coraz więcej, bo jak ich tu będzie 500, to ja na pewno nie przyjadę. Bo to już będzie naprawdę jakaś nie do wytrzymania sytuacja. Więc tam poza istniejącym łańcuchem pokarmowym, bo też są takie głosy, no to niech idą do środowiska, lisy, chłopom kury nie wyciągną, jenoty będą miały co robić i tak dalej. Nasza wrażliwość poprzez edukację staje się zupełnie inna i wszystkie nasze służby, które sprzedają swoje serce do edukacji, to chciałyby również, byłaby ścieżka edukacyjna, byłyby dzieci, obejrzały. Do Leszka, do Napromka jeżdżą tutaj, jeżdżą do Dąbrówki, wszędzie czy młodzież postrzega to jako, że mamy dużą misję i ta nasza misja musi się gdzieś w jakiś sposób znaleźć uwolnienie. A krótkie rezumé, żeby zupa nie wystygła, to chcę powiedzieć tak, że no fundacje, jak widzę dwie, muszą się zacząć zajmować kwestiami, bo nas to można znaleźć zawsze i spytać, czy lasy państwowe, które partycypują i w ochronie przyrody, i w edukacji, i w zdecydowanych działaniach, bo jak żeśmy mówili o Wojlerze, to były i lasy, był i Wojewódzki Fundusz, był i PZL i była regionalna dyrekcja, która mówi, że nie ma forsy. Ja mówię, daj im to forsę, bo ja przekażemy wam inną na inne działanie, czy tam na Bociana Białego na Żywkowie, czy na tym pasie wschodnim, ale no po prostu Im więcej jest tych instytucji finansujących, to przecież to jest jakiś wskaźnikowy projekt. No i tak, nie martwiłbym się krajem. Nasz kraj jest tutaj na Warmii i Mazurach i nasze pionierskie państwa, projekty, które są prekursorskie, bo niestety takiej sieci tych wszystkich cudów nigdzie nie ma. Na teren kraju wpływa 210 zielonych flag związanych z edukacją ekologiczną, związanych z postawami proekologicznymi młodzieży, dzieci, związanych z tym imiczem no, stricte ochroniarskim. A 72 flagi znajdują się w województwie warmińsko-mazurskim. Ten bakcyl, te ziarno już kiełkuje. Ono po prostu uwrażliwione społeczeństwo jest, pokazuje szkoły, no, dyrektorzy, a zwłaszcza nawiedzone zdecydowanie osoby, ci od edukacji tam pchają ten wózek i mamy rezultaty, bo do tyłu już to też byliśmy na 80% zasobów kraju, dysponowaliśmy pewnego rodzaju rzeczami. Programy radiowe czy telewizje, 10 rozgłośni największych w kraju korzysta z naszych doświadczeń dotyczących programów radiowych. W tych 10 rozgłośniach największych idą według naszych scenariuszy. Nasz marszałek mówi o tym i o tym i ich marszałek to samo mówi, ale już w ich rozgłośni. Czy telewizja, czy filmy, które próbujemy współfinansować i wspierać działania, to są wszystko rzeczy, które naprawdę są zdecydowanie prekursorskie. Fundacja Wielkich Jezior Mazurskich, lider ekologii w kraju. Więc no, mamy i mówmy o tym. I o co chodzi? Fundacje powinny się zastanowić nad kwestią przede wszystkim tych rzeczy, to nie ma, tu jest potrzeba pewna część ludzi dobrej woli. Szmalec jest potrzebny do tego, ogórki, chlebek, no i wtedy będą się poszukiwały środki finansowe. Unia Europejska, Narodowy Fundusz, poszukiwanie środków na... Ale najpierw musi powstać jakiś wystrzałowy projekt. I ten projekt, o którym dzisiaj tak trochę no, spokojnie i bez podniety mówimy, jego trzeba rozpracować, trzeba znaleźć stronę finansową, kosztorysy, zobaczyć jak i warunki wszystkie przedstawić i zarówno uregulować wszystkie warunki i stosunki prawne, jak i zarówno własnościowe. I wówczas nie ma dzisiaj żadnego problemu, żeby spróbować mówić o jakiejś inwestycji z rzędu tam milion, 2 czy 3 miliony. To jest rzecz do zrobienia. Natomiast chcę powiedzieć, Fundacja NIDA. No nie to, że się NIDA, tylko tak się ona nazywa. Ona stwarza wioskę garncarską. I ta wioska pracuje. Tam mamy wszystko to, co próbujecie powiedzieć. Tam można kupić wyroby, tam można zrobić wyroby, tam są ludzie bezrobotnych 22, których znalazło pracę i dziś robią, przyjeżdżają obcokrajowcy, kupują te ich dobra zrobione przez nich, wyjeżdżają, tam zostały pieniądze, tam idą pierogi, idą różne naleśniki, inne cuda i tak dalej, tam są bankiety, przyjęcia i to powstało też na takiej trawie. Więc myślę, że się tutaj nie powinniśmy mocno męczyć, tylko spróbować realizować odpowiednie elementy. Tym elementem byłoby zdecydować się, jaka ma tam być wizja, bo jeszcze jest jedna możliwość, 2-3 etapy danego działania. Że w pierwszym etapie natychmiast ruszamy z tymi i z tymi, kanalizujemy tą sprawę, mając na uwadze dalszy rozwój. Bo już jak tak głębiej sięgnąłem, to przeczytałem to wszystko już tutaj w międzyczasie, więc chcę powiedzieć, że no jest to takie strasznie duże zadanie i mogłoby kogoś przestraszyć. To trzeba byłoby zrobić etapami i pokazywać, że najpierw robimy to i to i po tych wszystkich rzeczy związanych z tym terenem, odległością i zagospodarowaniem, to przygotować podstawowe materiały, papiery. Kosztorysy się urodzą i poszczególne działania. I wtedy widzimy, że mówimy tam o jakimś zakresie, który mówi 300, 200, 400 tysięcy i wtedy można spróbować. Dziedzina edukacji ekologicznej, ochrony przyrody, wszystko jest i w Narodowym, i u nas jest również, i tutaj akurat pani Ania gdzieś poszła, ale u pana ministra Zalewskiego też można znaleźć środki, które by skanalizowały problem i może właśnie byśmy byli tym pionierem i prekursorem co do ośrodka, do sposobu zagospodarowania, a co do sposobu oddania środowisku, ekosystemowi tych wszystkich pensjonariuszy. Więc myślę, że możemy się jutro spotkać, pojutrze, ale spotkajmy się, jakbyśmy mieli jakieś już namacalne rzeczy, które by mówiły. Teren jest do opanowania, zagospodarowanie by było takie, a mogłaby być jeszcze jakaś tam mapa, a tutaj byłoby to i to i to, pierwszy etap to, drugi to i wtedy można spróbować skanalizować, żeby znaleźć na to wszystko środki. Jakby się to wszystko tak poukładało, to myślę, że rezultat i ten efekt ekologiczny i końcowy byłby do złapania.
Dzisiejsze spotkanie nasze jest takim spotkaniem, które jakby ma na celu przedstawienie Państwu naszej wizji i też Usłyszenie tego, jaki jest odbiór tego, o czym mówimy, prawda?
I nie mocno się martwić niektórymi rzeczami przygotowawczymi, bo te wszystkie rzeczy przygotowawcze są środkami kwalifikowanymi. Je będzie można włączyć do każdego z poszczególnych projektów.
To jest bardzo istotna uwaga.
Bardzo. I nie martwić, i nie to, że się to zrobi społeczne, czy wolontariusze to zrobią. To oczywiście może być świetny materiał. Jego trzeba po prostu kupić, załatwić, zrobić, a potem sprzedać. Nie? To są ważne elementy, bo tak na skrobaka to się generalnie
Tak.
daleko nie dojedzie.
Zgadza się. To daleko, to fakt. Daleko się nie dojedzie. A propos jeszcze problemu naszych azylantów, którzy będą tam zamieszkiwać. Ta współpraca, powiem szczerze, ta współpraca, którą nawiązaliśmy z ośrodkami zachodnimi, dała mi bardzo dużo do myślenia. Patrząc na podejście tamtejsze i jak bardzo ono jest poprzez pryzmat ekonomii ukierunkowane i takiego bardzo racjonalnego myślenia, nie myślenia emocjami i tym, tylko bardzo racjonalnie i konkretnie. Jeżeli nie mamy na coś pieniędzy i mamy do wyboru zrobienie tego albo tamtego, to wybieramy to, co jest istotniejsze, prawda? Bardzo.
Współpraca ze wszystkimi ośrodkami kraju może dać nam lobbying jakiś, ale to ma dotyczyć Senatu i Sejmu lub ministrów.
Tak. Tak.
Natomiast skorzystanie z ich doświadczeń jest wysoce pozytywnym i stąd te dwie no, międzynarodowe. A gdzie były takie konferencje?
Nie było żadnych.
No nie było nigdzie, więc znowu jesteśmy coś, co robimy i pokazujemy dla pozostałej części kraju, ale tu chodzi o to, że przez to my rozwiązujemy swoje problemy i tak trzymajmy.
Nie było.
A jeżeli ktoś się będzie później chciał uczyć, niech przyjeżdża sobie tu ogląda, nie? Już dzisiaj to się jechało po przyzwoitej drodze, bo kiedyś to ledwo terenówko dojechałem, tak? Nie? No ale to z dnia na dzień wszystko się zmienia i oczywiście, no, spróbować trzeba to wszystko w jakiś sposób wdrożyć w życie, no.
Proszę Państwa, ja w takim razie dziękuję serdecznie jeszcze raz Panie Prezesie za słowa otuchy. Na koniec padły faktycznie. Proszę Państwa, mam nadzieję, że to spotkanie nie było dla Państwa dzisiaj zbyt męczące i że spowodowało, że ta wizja, którą rozpoczęliśmy, zainteresuje Was na tyle, że nasza współpraca faktycznie potoczy się wartko. Konkrety tych działań, które już mamy zaplanowane, na pewno będą się też toczyły już pomiędzy poszczególnymi instytucjami. A to, co Pan Prezes powiedział, co bardzo istotne w tej chwili, na pewno przemyślimy dokładnie wszystkie etapy tej inwestycji i Po prostu wystąpimy do Państwa z konkretnymi propozycjami włączenia się do konkretnych etapów działań. Z tego względu, że my już mamy jakieś swoje wizje, ale na pewno będziemy chcieli je skonsultować z Państwem i dzięki temu też właśnie Was włączyć w całość tego projektu.